Tomek Matusik marzy o karierze modela, ale brakuje mu pewności siebie. Uważa, że nie nadaje się do modelingu i onieśmiela go przebywanie z Radkiem Pestką, którego jest wielkim fanem.
To nie pamiętasz, jak się poznaliśmy? Jak do mnie przyszedłeś, że chcesz być modelem, żebym ci kilka zdjęć zrobił?
Tak, pamiętam i pamiętam, jak one wyszły, a dokładnie jak ja na nich wyszedłem. Nigdy nie będę modelem i dobrze o tym wiesz.
Tomek, po prostu brakuje ci doświadczenia. Żeby być modelem, trzeba naprawdę ciężko pracować, na przykład na takich warsztatach.
A gdzie ja, gdzie Radek Pestka? Nie dorastam mu do pięt.
Tomek, każdy kiedyś zaczynał, każdy, rozumiesz?
Słuchaj, ja się do tego nie nadaję.
Tomek, poczekaj, proszę, chodź tam.
Ej! Zostaw mnie!
No weź.
Ej, słyszałeś? Zostaw mojego brata, tak? Bo cię połamie. No wypadł już.
Dobra, okej. Przemyśl to, słyszysz?
O co chodziło temu lamusowi?
Nie nazywaj go tak.
Stary, dla mnie każdy gościu, który zajmuje się pstrykaniem jakichś dziwnych fotek, to jest zwykła ciota, tak?
A co ma robić? Prać ludzi po mordach jak ty?
Ty słuchaj, jak ktoś mi podskoczy, to od razu obrywa, tak? Tak robią prawdziwi faceci, a nie jak ten twój kolega albo ten cały Radek Pestka. W ogóle kto chodzi na te jego lamerskie warsztaty?
A co ty możesz wiedzieć? Radek Pestka jest super. Widziałeś jego bloga modowego? Na maksa mnie inspiruje.
To lepiej, żeby cię nie inspirował, bo mój brat nie będzie jakąś ciotą, tak?
Słuchaj, nie mów mi, co mam robić, dobrze? Idę na jego warsztaty. Cześć.
Chyba se jaja robisz. Tomek! Tomek ma być modelem po moim trupie. Nie będzie mi się brachol mistrzu przed aparatem jak jakaś ciota. Jeszcze mi wstydu narobi. Do tej pory olewałem te jego dziwne pomysły, ale to się zmieni. Zrobię z niego prawdziwego faceta.